Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest to druga część z serii Back to School. Jak już po tytule widzicie, będę mówić trochę o pierwszej klasie gimnazjum, jak to było i tak dalej. Poprosiłam Was też na grupie i na fanpage'u, żebyście zadawali pytania właśnie na temat klasy pierwszej gimnazjum. No i zadaliście mi te pytania i za chwileczkę na nie odpowiem, ale chciałabym też przejść do tego, że ten filmik może być tylko przydatny dla jednego rocznika, bo jak wiecie, likwidują gimnazjum, więc ten filmik raczej się przyda dla tych osób, które może zmienią szkołę, czy właśnie ten rocznik, który idzie teraz do gimnazjum. Mam przygotowane parę pytań, na które chciałabym się rozwinąć, więc zacznijmy od pierwszego. Jaką miałaś średnią na koniec pierwszej klasy? Ja miałam średnią pięć jeden, zdałam z paskiem, bo pasek jest od cztery siedemdziesiąt pięć i dostałam tytuł super ucznia. Czy jest duża różnica nauki? Wszyscy mnie straszyli w szóstej klasie, że będzie mi trudno w gimnazjum, że mogę sobie nie dać rady. Nawet nauczycielka, nasza stara wychowawczyni, mówiła nam, że mm, z tych takich piątek możemy spaść na trójki, ale ja nie miałam jakiegoś większego problemu. U mnie to poszło nawet sprawnie, ponieważ w-, zawzięłam się w pierwszym semestrze. Zrobiłam sobie opinię na swój temat i nauczyciele mnie wtedy po tym pierwszym semestrze zaczęli inaczej postrzegać, już mnie znali i dlatego w drugim semestrze, e, już, e, była tak jakby moja opinia o mnie i wszyscy wiedzieli, jaka już jestem, jak się zachowuję, więc najważniejsze to zrobić pierwsze wrażenie. Często zadawane pytanie, jak poradziłaś sobie z nagrywaniem i z nauką? Ja z YouTube'em poradziłam sobie w miarę, chociaż jak wiecie, w czasie roku szkolnego było bardzo mało filmików, jakoś się tak niezbyt starałam, bo wolałam poświęcić czas na naukę, ale coś tam nagrywałam i byłam cały czas z wami w kontakcie, dlatego do tej pory jeszcze nagrywam. I w drugiej klasie mam nadzieję, że będzie dużo filmików, bo widzę świetny odzew. Jest już Was osiemnaście tysięcy, to jest coś niesamowitego, bo jak jesteście na grupie, to rano jeszcze o dziesiątej dziękowałam za siedemnaście tysięcy subskrypcji, a już o pierwszej w nocy miałam ich osiemnaście tysięcy, więc to jest wielki szok. Ja, jak wiecie, mam dwie pasje. Jedna to jest taniec, druga to jest właśnie nagrywanie filmików. Ja w czasie roku szkolnego dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście chodziłam na zajęcia taneczne dwa razy w tygodniu o godzinie dziewiętnastej piętnaście E, musiałam do tego dołączyć naukę oraz nagrywanie, czyli trzy rzeczy razem połączyłam i jakoś mi to wyszło. Ale czego się nie robi dla widzów i dla rozwijania swojej pasji. Jak poradziłaś sobie z nowymi przedmiotami? Było ciężko? Gdy drugiego września już przyszliśmy do szkoły, to nauczyciele opisywali te przedmioty. Mówili nam, że nie będzie trudno, bo zaczynamy od podstaw, bo wszystko nam będą tłumaczyć i tak naprawdę było. I wierzę w Was, że dacie sobie radę. Czy Twoi znajomi zmienili się przez gimnazjum? Ja do szkoły, do klasy pierwszej poszłam sama z podstawówki i tak naprawdę każdy się zmienia. Nieważne, czy to wtedy, kiedy idziemy do gimnazjum, czy jesteśmy w piątej, w szóstej, w czwartej klasie. Każdy człowiek się zmienia. Wiedzcie o tym, że gimnazjum to jest inne towarzystwo i trzeba uważać na niektóre osoby. Ja tak właśnie uważam. Okocili cię? Tak, okocili. Mieliśmy takie konkurencje sportowe i ta cała impreza nazywała się Otrzęsiny. Moja klasa, czyli klasa teraz druga E, wygraliśmy to na początku roku i teraz my będziemy organizować dla przyszłych pierwszaków. Szybko nawiązałaś nowe znajomości? Jeżeli chodzi o znajomości, to jak wiecie, jestem bardzo otwartą osobą. Bardzo dużo osób poznałam, mam dobry kontakt ze wszystkimi i wszystkich właśnie pozdrawiam serdecznie, też moją klasę pozdrawiam. Miałaś jakieś problemy z nauką? Szczególnych problemów nie miałam. Jeżeli chodzi o naukę, każdy uczy się po swojemu, każdy uczy się szybciej, każdy uczy się wolniej. Ja akurat mam fotograficzną pamięć i tak naprawdę szybko idzie mi z nauką. Czy polubiłaś nauczycieli? Bardzo polubiłam nauczycieli. Nauczyciele są bardzo mili, bardzo wyrozumiali i nie natrafiłam jeszcze na takiego nauczyciela, którego bym kompletnie nie lubiła. Bałaś się iść do pierwszej gimnazjum? Na początku był bardzo wielki stres, bo jak mówiłam, nie szłam z nikim z podstawówki, ale zrobiliśmy takie spotkanie klasowe trzydziestego pierwszego sierpnia dokładnie i wszyscy się spotkaliśmy tak naprawdę z nowej klasy. No i jakoś się zaprzyjaźniliśmy i wszystko było w porządku. Jaka była reakcja na Twoje nagrywanie? Opowiem Wam historię z mojego życia. Mieliśmy takie zapoznanie się klasowe, zrobiliśmy kółko z krzeseł, w ogóle takie panie przyszły. No i każdy opowiadał coś o sobie. No i tak siedzimy, każdy coś o sobie opowiada, już się tam boję. No i mówię, że moją pasją to jest nagrywanie filmów, no nic nie mówiłam, że nagrywam na YouTubie. No i nagle taki mój kolega Maciek, pozdrawiam, krzyknął na cały głos, ona nagrywa filmiki na YouTubie. To było coś strasznego, ja się tak przeraziłam już. No i tak następne tygodnie miały, no i ludzie zaczęli mnie oglądać. Zaczęła mnie poznawać gimnazjum, teraz już prawie całe gimnazjum wie, że nagrywam i oglądają moje filmiki. No i było wybieranie na gospodarza klasy.
Jako już byłam bardzo rozpoznawalna w tej klasie, to wszyscy na mnie zagłosowali i byłam gospodarzem w pierwszej klasie. Więc przyjęli to bardzo, bardzo pozytywnie, chociaż się trochę podśmiechiwali, to ja się tym nie przejmowałam, bo ja się hejtami nie przejmuję. Jak starsi traktują młodszych? Trzecie klasy się do nas nie odzywały kompletnie. Drugie za to bardzo, bardzo się z nami zżyły i od razu nabraliśmy nowy kontakt. Mam znajomych z drugiej klasy, teraz już z trzeciej. Na początku roku tak poznawaliśmy właśnie się, pierwsze i drugie się bardzo poznały, a trzecie tak unikały nas tak naprawdę. Ale pod koniec roku szkolnego też trzecie zaczęły się do nas odzywać, no bo było takich dużo imprez i trzeba było wszystko wspólnie organizować, więc tak naprawdę też się zżyliśmy i trochę było ciężko ich żegnać. To by były wszystkie pytania, mam nadzieję, że trochę Wam przybliżyłam, pomogłam, e, jeżeli chodzi o pierwszą gimnazjum i że tak naprawdę nie będziecie się jej bać. E, mówię oczywiście do tego rocznika, który idzie do gimnazjum. Mam nadzieję, że sobie poradzicie, bo jesteście niesamowici i po tym wiem, bo mam super kontakt z Wami na grupie. E, jest niesamowita atmosfera, odpisuję każdemu. Mam z Wami świetny kontakt, więc zapraszam na grupę Katkoloty, wszystko też będzie w opisie. I zapraszam serdecznie na portale społecznościowe. Mam do Was też prośbę, piszcie w komentarzach, jaki chcecie jeszcze odcinek z serii Back to School. To go zrobię. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa!